Cześć, z tej strony Łukasz Zegarek z Czas na RODO. Mam dla Ciebie perspektywiczną propozycję rozwojową. Jaką? Pozwól, że najpierw zadam Ci kilka pytań. Czy w Twojej organizacji przestrzegane są przepisy RODO? Czy może tylko wykonano papierowe procedury, które leżą głęboko w szafie i nikt ich nie rozumie? Nie mówiąc już i o ich przestrzeganiu. Jeżeli to właśnie Ty jesteś odpowiedzialny czy odpowiedzialna za wdrażanie RODO procedur, to Akademia IOD jest dla Ciebie. Liczba ryzyk, które niesie ze sobą nieprzestrzeganie RODO, ciągle się zwiększa. Nasz Urząd Ochrony Danych Osobowych nakłada coraz wyższe kary, ale nie tylko o kary finansowe chodzi. Zgodność z RODO to przecież mniej konfliktów z pracownikami, klientami czy dostawcami. Zgodność z RODO to też po prostu większe poczucie bezpieczeństwa i poukładany, odpowiedzialny biznes. A Ty możesz pomóc swojej organizacji i zostać człowiekiem od RODO, czyli mówiąc poważniej, inspektorem ochrony danych osobowych. Zapraszamy na kompleksowe szkolenie kształcące i dokształcające inspektorów ochrony danych i nie tylko. Będziemy bazować na koncepcji 5 filarów, która pomaga w łatwy sposób ogarnąć i zrozumieć obszar RODO. Jeśli chcesz przed kursem spojrzeć na RODO właśnie z lotu ptaka, żeby lepiej zrozumieć, na czym polega, obejrzyj jeden z odcinków na naszym kanale YouTube Czas na RODO. Link znajdziesz na dole ekranu. W Akademii pracujemy warsztatowo. Pokazujemy konkretne case'y, szukamy ciekawych i obrazowych porównań. Nie nadużywamy języka prawniczego. W ramach Akademii otrzymasz też dwa wysokiej jakości unikalne narzędzia pracy. Po pierwsze, dostęp do naszego systemu ochrony danych osobowych SODO. Dodatkiem do systemu będzie mobilna aplikacja, pierwsza w Polsce, która sprawi, że w łatwy i obrazowy sposób pokażesz przełożonym, na czym polega Twoja praca. O, zobacz tutaj. Popatrz, w jak prosty i czytelny sposób możesz monitorować z naszym systemem zgodność z RODO w swojej organizacji. Po drugie, otrzymasz dostęp do naszego e-booka. Znajdziesz w nim wyczerpujące i praktyczne kompendium wiedzy na temat wdrożenia RODO w organizacji wraz z licznymi dokumentami, wzorami i szablonami. Podsumowując, możesz zdobyć nowe, cenione i rozwojowe kompetencje, a razem z nimi dodatkowe wynagrodzenie. Będziesz pracować ze specjalistami z LexArtist, którzy od 2008 roku specjalizują się tylko i aż w ochronie danych osobowych. No to co? Widzimy się na Akademii?